Na Marszu Powstania Warszawskiego jest lider Ruchu Narodowego, poseł Robert Winnicki. Panie pośle, jak pan ocenia to, czego byliśmy przed chwilką świadkiem, czyli blokadę zorganizowaną przez obywateli marszu?
No, przede wszystkim jest to wyraz chyba frustracji. Tysiące, dziesiątki tysięcy ludzi idą w marszu patriotycznym, idą w marszu zorganizowanym przez ONR, przez narodowców pod patronatem Stowarzyszenia Marsz Niepodległości. Widać, to boli jakieś marginalne grupki lewicy liberalnej. No i cóż, będą urządzać prowokacje na takim wydarzeniu, na kolejnych pewnie, ale musimy iść do przodu i ten marsz po Polskę, narodowy marsz przez życie publiczne musi trwać. I również Powstanie Warszawskie, które jako akt politycznego i militarnego wysiłku było krytycznie i jest krytycznie oceniane przez nas narodowców, musimy wykorzystywać, żeby przypominać myśl narodową odnośnie patriotyzmu, odnośnie docenienia, mimo krytycyzmu, wysiłku powstańców, ofiary przez nich złożonej, bohaterstwa, które zostało przez stolicę wykazane.
A czy taka taktyka groteskowej opozycji, demonstrowania przeciwko wszystkiemu, wszystkim, nie jest jakąś taktyką samobójczą? Czy ci ludzie myślą, czy mają plan, czy to jest po prostu wrodzona lewicowa głupota?
Myślę, że jeśli ktoś manifestuje przeciwko Marszowi Powstania Warszawskiego, to tak samo jak protestujący przeciwko Marszowi Niepodległości naprawdę nie doceniają Polaków i naprawdę mają tendencje samobójcze. To chyba dobrze dla Polski.
Bardzo dziękuję.